Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na recenzji Tech Decka trzydzieści dwa milimetry. Ogólnie nie przepadam zbytnio z Tech Deckami. Kiedyś oczywiście od nich zaczynałem, jeździłem sobie na tych zwykłych Tech Deckach dwadzieścia osiem czy dwadzieścia sześć milimetrów, nie wiem, one były bardzo wąskie. No i jakoś nie przypuszczałem, że później jak przerzuciłem się na te szersze deski i tak samo jak przerzucę się na takie bardziej, że tak powiem, dokładniej wykonane, to nie myślałem, że wrócę na, kiedykolwiek w ogóle na Tech Decka, ale jednak znalazłem Tech Decka trzydzieści dwa milimetry i w sumie pomyśl-, pomyślałem, że czemu nie? Może by rzeczywiście go przetestować, e, może będzie dobry, może będzie lepszy niż, e, niż te poprzednie deski. No a jak nie, no to trudno, będę miał zawsze, e, nowego fingerboarda w kolekcji, e, takiego fingerboarda, że tak powiem, ciekawostkę. Ogólnie znalazłem go na Allegro za siedemdziesiąt złotych. Myślę, że trochę drogo, jak to jest po prostu zwykły plastik. Tak samo blat jest plastik, kółka są plastikowe, w sumie traki to jeszcze nie wiem. Ciekawi mnie to, że traki są trzydzieści dwa milimetrowe, tak samo jak cała ta deska e, i tak dalej. Tu mamy jeszcze oczywiście akcesoria, jak to zazwyczaj w tech deckach bywa. No i co? No to zabieramy się za odpakowanie tego i zobaczymy, co to wszystko jest warte. Zapraszam. Opakowanie jak zwykle nie przetrwało, no ale zacznijmy od tego, bo mi kółka wypadają, więc chcę je od razu wyciągnąć. Mamy zestaw, e, komplet kółek dodatkowych. Są to zwykłe kółka plastikowe, czyli takie, jakie po prostu były stosowane przy, e, tech deckach i no, nie mają łożysk, nie mają niczego. E, raczej nic specjalnego. Nie będę się nad nimi rozwodził, ładną grafikę mają, to było, to było jedyne, co mnie w sumie, e, urzekało przy tych, e, tech deckach. Odłożę je na bok, bo nasza deska jest już zmontowana i posiada kółka. Mamy oczywiście zestaw naklejek. To wszystko jest oczywiście bardzo ładnie zapakowane, to akurat trzeba przyznać, że przy tech deckach... O kurde, coś się urwało? Żeby mi się naklejka nie odkleiła, nie? Mamy dwie naklejki. Oczywiście są to naklejki Habitat, bo to jest właśnie fingerboard, e, z tą grafiką właśnie Habitatu, e, tej firmy skateboardingowej. Naklejki spoko zawsze, gdzieś można sobie przykleić, na, czy to na, na blacie, czy właśnie na jakichś przeszkodach. E, też zostawiam je na razie, e, na boku. Następnym elementem jest klucz. Tutaj akurat wam powiem, że jestem bardzo miło zaskoczony. Klucz to jest akurat bardzo mało ważna, ważny element, e, w zestawie, no bo już mam takich kluczy pełno, gdzieś tam, gdzie się kupowało właśnie jakieś deki czy coś takiego, nawet te z AliExpress jak zamawiałem, to kluczy miałem sporo, ale ten jest bardzo ładny, bo jest bardzo unikalny. Wygląda trochę jak Skate Tool, tylko że po tej stronie nie ma, e, nie ma żadnej funkcjonalności, że tak powiem. Tutaj macie zwykły śrubokręt, e, no i tutaj macie, żeby odkręcać nakrętki, taki klucz. Bardzo fajny, myślę, że będę go używał nie tylko do tych, tych deków, e, bo raczej jest uniwersalny i pasuje, e, do wszystkich fingerboardów. Akurat to jest na duży plusik. Kolejnym elementem będzie, uwaga, nie sama deska jeszcze, a patrzcie na to, taki mały stojak. W sumie jeszcze nie wiem, jak, e, on ma tą deskę trzymać, czy ona ma stać pionowo, czy poziomo, ale też go zaraz przetestujemy. Też w sumie bardzo fajna, e, sprawa. No i przejdźmy do bohatera naszego odcinka, czyli właśnie tego Tech Decka. I to jest właśnie Tech Deck trzydzieści dwa milimetry.
E, I powiem wam, że naprawdę fajnie w dłoni leży. Jeszcze nie wiem, jak się na nim będzie jeździło. Wygląda trochę właśnie wannowaty, no strasznie jest powyginany na boki, ale jeszcze go nie skreślam, chcę go przetestować. Oczywiście jest to, jest on cały plastikowy. E, tutaj no traki są metalowe, no trzeba przyznać, że tak. E, troszkę może wystają te, te nakrętki? Nie, raczej nie wystają. Oczywiście kółka zwykłe, bez łożysk, tak samo jak tamte, e, też zwykłe śrubki. No i tutaj na górze nie mamy tej gąbki, tylko mamy papier ścierny, czyli po prostu jak, jak w prawdziwej deskorolce, albo jak za starych, dobrych tech decków, jeśli mogę tak powiedzieć, albo jak to po prostu e, tech decki mają w zwyczaju. Tak to wygląda, powiem wam, że bardzo ładny, e, jako właśnie taka, no może trochę zabawkowo wygląda, bo jest, e, bo jest taki trochę plastikowy, aż tym, tym plastikiem dziwnie zajeżdża, ale myślę, że jakbym tu wsadził na przykład dobre kółka i na przykład traki e, od Granda, chociaż te może będą dobre. E, mam nadzieję, że się nie zepsują, bo traki właśnie z Tech Decka miały to do siebie, że często te ośki wypadały, e, przy czym w tych nowych trakach, możecie zobaczyć recenzję trzydzieści dwa milimetry od Granda na przykład, jest jedna ośka wtedy i, e, i tam się one tak szybko nie psują. No ale ten tech deck wygląda naprawdę kozacko, jestem zadowolony. To jest ten cały zestaw, czyli deska, ten stojak, e, kółka, ten śrubokręt, e, znaczy to skate tu, że tak powiem, oraz e, naklejki. E, jeszcze tylko chciałem zobaczyć, jak to będzie stało na tym, czy tu muszę włożyć to, czy tą deskę, czy co? Kozak, lol. No ty, tak, tak spada, ale jakbym go tak wcisnął, to deska może teoretycznie stać o w ten sposób. Tu się łapie tym i nawet na półkę można sobie dać, ojejku, żeby taki e, fingerboard po prostu sobie stał i po prostu ładnie wyglądał. To jest akurat kozak. Nawet jeśli bym na nim nie jeździł, to zawsze fajne takie, że tak powiem, trofeum. Bardzo fajny stojak. Podoba mi się. Ciekawe, czy podejdzie do innych finger, fingerboardów, chociaż inne mają e, gąbeczki, więc nie. Dobra. O nie, o nie, o nie. Stojak niestety uszkodził mi papier ścierny już. E, nie wiem, tu pewnie nie będzie widać na kamerze, ale jest tutaj już zadrapane, bo tam musiałem go wciskać na siłę. Chyba że ten stojak powinien działać w sposób nie tak jak ja to robiłem, tylko Tylko taki. No ale to, to i tak bez różnicy, bo w tym momencie i tak mi uszkadza papier ścierny. Ale też kozak. W tym momencie jak tak stoi deska, jest jakby oparta i też może być. No w każdym, no jak jej nie wsadzimy, tak będzie. Jak mówię, zdziera papier ścierny, na to trzeba uważać. Jeszcze tylko zanim zacznę jakikolwiek trik, to chciałem zauważyć, że on jest po prostu taki kwadratowy tutaj. Nie jest tak po prostu wygięty gładko, że jest taki prosty łuk, tylko jakbyś po prostu miał taką kwadratową e, foremkę, nie? Że nie ma gładkiego przejścia, tylko e, są takie... takie cięcia po prostu w boki. No ale myślę, że to nie będzie dużo różnicy robiło. No to zacznijmy od pierwszego pewnie kickflipa. O! Strasznie jest leciutki, jeśli o to chodzi. No i też jest strasznie długi. Czekajcie, ja go porównam sobie do mojego Grand Fingers. Jeśli chodzi na przykład do mojego Granda, on jest nieco dłuższy ten fingerboard, przez to troszkę inaczej mi się na nim jeździ. Ale odzwyczaiłem się w ogóle od tego.
Może tak zamienię. O, to, to jest lepiej. Nose tail. Tak, nose jest bardziej wysunięty. Czyli tutaj jest nose. Powiem wam, że dziwnie na razie, bo nie jestem po prostu może przyzwyczajony. Ostatnio jeszcze właśnie na tym grindzie, więc może przez to mi się tak dziwnie na tym fingerboardzie skacze. Mam takie dziwne wrażenie, że te kółka są tak jakby rozklekotane na boki, no, że one wystają poza deskę. Nawet od góry, jak tak patrzę, na przykład od góry na tą deskę, ja widzę te kółka po bokach. To jest takie dosyć dziwne. Jestem bardzo ciekawy, no, czy jakbym na przykład zamontował kółka z łożyskami, to byłoby lepiej. No ale my tu gadu gadu, a tymczasem czas zrobić e, małe testy i potem do was wrócę e, z wrażeniami, jak to wygląda i czy jest warty swojej ceny i czy opłaca się go kupić. A więc jestem już po testach e, fingerboarda Tech Decka trzydzieści dwa milimetry i powiem wam od razu, że to nie jest fingerboard dla mnie. E, po pierwsze jest za długi e, w porównaniu do Grand Fingers na przykład, bo na tym jeżdżę obecnie, więc do niego jestem przyzwyczajony, ale jest po prostu za długi. Może jest powiedzmy nawet dłuższy od, no może taka sama nawet szerokość, albo lekko dłuższy od tego fingerboarda z AliExpress, czyli tego, którego recenzja już jest na kanale. No ale niestety niewygodnie mi się na tym jeździ. Oczywiście to jest kwestia przyzwyczajenia i kwestia gustu, no ale ja tego fingerboarda powoduję, że ja nie będę używał. Druga sprawa to oczywiście papier ścierny, który jest mega, ale to mega niewygodny. Jestem przyzwyczajony tak samo do, do tych wszystkich tejpów i w tym momencie ten papier mi po prostu przeszkadza. Jeśli chodzi o sam profil, jest całkiem ok, ale co do wrażeń, strasznie ciężko mi wykręcić na tym jakiekolwiek flipy. Deska po prostu mi gdzieś ucieka na bok i to jest też dosyć problematyczne. Tak naprawdę jak chciałem zrobić na przykład flip na jakiegoś grinda, to było to no masakryczne, żeby po prostu i zrobić tego flipa i wylądować tam, ale tak do zwykłego jeżdżenia wydaje się ok. Druga sprawa, czyli ktoś może by chciał sobie kupić go dla samych trucków. W tym momencie, jeśli cena tego fingerboarda to jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, no to traki tej jakości niestety no nie są tego warte.
Po prostu lepiej zainwestować już za osiem dych traki Eastwooda lub bądź Grand Fingers, takie z jedną ośką, niż te po prostu Tech Decka, które są prawdopodobnie zbudowane tak samo jak standardowe traki Tech Decka, e, czyli e, tutaj z każdej strony jest osobna ośka, przez co one szybko prawdopodobnie się zepsują i trzeba będzie je kleić. No i no po prostu nie, będzie, nie będziecie z tego zadowoleni i po prostu długo raczej e, nie wytrwają. Tak jak w moim przypadku to jest oczywiście e, fingerboard, na którym nie będę jeździł, będzie on raczej ozdobą, tak jak mówię, e, jest ten e, specjalny jakby stojak na deskę i tak sobie go powiedzmy e, wetknę i postawię gdzieś e, po prostu na, na półce i będzie sobie leżał, będzie ładną, ładnym takim, ładną taką ozdobą. Dlatego też nie przyklejałem tejpu i nie chciałem też montować innych kółek, ani go w jakikolwiek sposób tuningować. Fingerboard to jest kwestia indywidualna i jak wam się będzie dobrze jeździć, to znaczy, że jest ok. Mi całkowicie odpada. Nie to, że jest za długi, konstrukcja no może nie jest jakaś bardzo dobra, ciężko mi na nim cokolwiek wykręcić i nie będę specjalnie naklejał tejpu, bo chcę go zachować w tej powiedzmy, że kolekcjonerskiej wersji, czyli niemodyfikowanej, i tak też go umieszczę na półce. Oczywiście, jeśli ktoś lubi tech decki, lubi ten plastik, lubi tą, tą jakość, to mu to po prostu na pewno spasi. Jeśli ktoś na przykład jeździ na tych dekach od, od zawsze, na tych węższych, to oczywiście myślę, że trzydzieści dwa milimetry będzie odpowiedni. Prawdopodobnie mu będzie wygodniej robić triki. W moim przypadku na pewno zostanę przy customowych fingerboardach, no ten może nie jest customowy, ale przy customowych fingerboardach, a tym bardziej, jeśli będę w stanie, to będę inwestował w te traki i raczej sprzęt typu Grand Fingers albo może jakiś inny. Tech deck u mnie odpada. Mimo wszystko, no nie oceniam go e, bardzo źle, bo wizualnie wygląda naprawdę fajnie. Taka deskorolka, tylko tak jak mówię, ozdoba, a nie e, deska do trikowania. To by było w takim razie na tyle. Ja go oczywiście montuję w ten stojak, odstawiam go na półkę. Ten klucz oczywiście mi się jeszcze przydał, bo jest bardzo fajny. I wracam do moich starych fingerboardów, póki nie znajdę jakiegoś innego ciekawego. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.